Cześć, witam Was na kanale Finansowa Płotka. Z tego kanału dowiecie się, jak ja oszczędziłem parę złotych, a z czasem zacząłem inwestować. A w co i dlaczego, to zaraz powiem. Nie będzie to kolejne pieprzenie o tym, jak z 10 złotych zrobić milion, a raczej spowiedź, jak i dobra rada faceta, który z długów wyszedł na plus i bawi się w oszczędzanie i inwestowanie. Opowiem, w co inwestuję, jakie błędy popełniłem i których Wy możecie uniknąć. Pamiętajcie, że nie jest to porada inwestycyjna, a jedynie kilka wskazówek, z których możecie skorzystać lub nie. Srebro inwestycyjne. Dziś na tapetę bierzemy inwestowanie, oszczędzanie w srebrze, tylko tym fizycznym, które od wieków było razem ze złotem prawdziwym pieniądzem. Dla mnie w sumie jest nadal. Ta seksowna srebrna piękność pozwoliła mi po części spłacić kredyt hipoteczny, jak i zapewnia spokojną głowę na lata mojej przyszłej ciemnoty, którą hucznie zwiemy emeryturą. To przeglądając wykresy srebra nie myślał o wzrostach 100, 200, 500%. Poniżej stworzyłem, można powiedzieć, mapę dla początkujących, ale każdy, kto interesuje się srebrem, też znajdzie coś dla siebie. Wiedzę, którą nabywałem przez kilkanaście lat, przekażę Wam w mega pigułce. Kto złapie bakcyla, niech sobie doczyta w internetach lub czeka na kolejny filmik. Dla wytrwałych oczywiście na końcu będzie konkursik. Opowiem dzisiaj o pierwsze, dlaczego kupiłem srebro, 2, dlaczego monety, a nie sztabki, 3, najpopularniejsze srebrne monety, 4, gdzie kupić, sprzedać, 5, jak sprawdzić autentyczność kupionego srebra, 6, minusy srebra. I jedziemy. Pierwszy punkt. Dlaczego kupiłem srebro? Z historii już wiemy, że srebro jest w cenie. Pamiętamy niejakiego Judasza, Jezusa za 30 srebrników. A tak na poważnie, to jak poczytacie sobie książkę Mike'a Maloneya albo Łukasza Chojnackiego o srebrze i złocie, lub zagłębicie się w meandry internetu, to zdacie sobie sprawę, że niewydobytego srebra jest 17 razy więcej na świecie niż złota. Ale oficjalny stosunek, uwaga, waha się w okolicach 75 do 1. Dostrzega ktoś potencjał? Innym tematem jest, że srebro wykorzystywane jest w przemyśle, medycynie i ma tysiące innych zastosowań. Z ciekawostek mogę powiedzieć, że srebro jest niezbędne do produkcji paneli fotowoltaicznych, a przykładowy smartfon ma go około 0,25 gram. Najlepsze jest to, że srebro się utlenia i jest go na ziemi coraz mniej, czego nie można powiedzieć o złocie, które wydobyte 3000 lat temu nadal jest w obiegu.
Za kupnem srebra przemawia też historia, która pokazuje, że na przykład w maju 2011 roku uncja srebra kosztowała 48 dolarów, a dziś około 25. Dodam tylko, że uncja trojańska to około 31,1 grama. Punkt drugi. Dlaczego monety, a nie sztabki? Przemilczę w ogóle sens kupna srebra jako biżuterii w celach inwestycyjnych. Na prezent może tak, ale nie w celach inwestycyjnych, gdzie sama marża jubilera to około 30%. Czemu monety, a nie sztabki? Wracamy do tematu. Monety są trudniejsze do podrobienia, mają unikalny awers i rewers, łatwiej zweryfikować ich oryginalność i są w wielu krajach teoretycznie legalnym środkiem płatniczym. Punkt trzeci. Najpopularniejsze monety bulionowe. I tutaj już mamy coś ciekawego, bo srebrnych monet jest dość dużo. Od okolicznościowych po historyczne. Trafiła mi się kiedyś nawet moneta z półnagą żoną Trumpa. Oczywiście srebrna. Nas jednak interesuje lokowanie oszczędności lub inwestowanie. I tutaj w grę wchodzi kilka monet, które są rozpoznawane na całym świecie. I jeśli kupimy je w Polsce, a sprzedamy w Hiszpanii czy w USA, to potencjalny nabywca chętnie je odkupi, bo je zna. Mówimy tu o amerykańskim orle, wiedeńskim filharmoniku z Austrii, liściu klonu z Kanady, kangurze z Australii, Brytanii z Wielkiej Brytanii, czy Krugerrandzie z RPA, który, żeby było śmiesznie, nie jest monetą, a medalem, po prostu nie ma nominału. Ostatnio mocno rozpycha się też chińska panda, która również staje się coraz bardziej rozpoznawana. Jak i najbardziej moim zdaniem i smutnym doświadczeniem podrabiana. Jeśli mowa o wartości samego kruścu, to na początku przygody ze srebrem należy raczej omijać cieszące oko monety jak kolekcja Marvela czy Star Warsy, egzotyczne zwierzęta, kolekcje dzikich bestii królowej czy inne bite w mniejszych nakładach. Oczywiście można je kupić, ale tu już wchodzimy w kolekcjonerstwo. I cena takich monet jest o kilkanaście, kilkadziesiąt lub nawet kilkaset procent większa od ceny samego kruścu. Punkt czwarty. Gdzie kupić srebro? Ja osobiście polecam wejść na strony kilku producentów i porównać ceny. Bywa tak, że monety różnią się u poszczególnych dostawców nawet o 30%. Można kupić monety od dealerów, którzy wystawią na paragon i ryzyko oszustwa wówczas jest znikome.
I mam tu na myśli metale lokacyjne, szlachetne inwestycje, 79 element, mennicę kapitałową, mennicę skarbową, Tavex, Golden Mark, Coinvest czy Gold Silver. Lub od osób prywatnych. I tutaj w grę wchodzi Allegro lokalne, OLX, Independence Metal, różne grupy na Facebooku i tak dalej. Oczywiście sami musicie zdecydować, skąd kupić, a może Wam w tym pomóc porównywarka, jak już wcześniej wspomniałem, na przykład spotprice.pl. Ja przerabiałem wszystkie powyższe opcje i raczej nie miałem problemu z dostawą. Jeśli macie tańszych dostawców, to śmiało korzystać. Przy sprzedaży polecam osoby prywatne, bo mennice i większe sklepy oferują za odkup około 20% mniej niż przy sprzedaży. Piąty. Jak sprawdzić, czy srebro to srebro? Najprostszą metodą sprawdzania srebrnej monety jest test dźwiękowy. Ściągamy aplikację ze sklepu Google do badania monet i uderzając na przykład łyżeczką w monetę, aplikacja wychwytuje dźwięk, jaki wydaje moneta i sprawdza jej autentyczność. Inny sposób to magnes neodymowy, który nie przyciąga srebra, a często podróbki to po prostu stal powlekana srebrem. Zapamiętać, magnes przyciąga monetę, to oszustwo. Nie przyciąga, to może być prawdziwa moneta, ale nie do końca, bo mogą to być też stopy innych metali. To jest rzadziej, ale też spotykane. Sprawdza się również zważenie monety na wadze jubilerskiej, czy zmierzenie jej wielkości przy pomocy linijki Fisza. Do domowych pomiarów wymiary i ciężar monet można sprawdzić w Wikipedii. Najpewniej jest kupić monetę od sprawdzonego dostawcy wystawiającego paragon, jak już mówiłem wcześniej. Mamy też testy kostką lodu, czy bawić się można z przewodnością elektryczną, ale to już zostawiam dla prawdziwych masochistów. I teraz dalej. Minusy srebra. Do srebra dolicza się podatek i traktuje je jako metal przemysłowy obecnie, więc jego cena jest w Polsce droższa średnio o 23% niż na przykład w takiej Estonii, gdzie tam jest bodajże 7% podatek. Jednak przy sprzedaży osobie prywatnej nie stanowi to problemu. Zakupione monety, dotykane bezpośrednio dłonią, bez rękawiczek, pozostawiają lekki, tłusty ślad na monecie, która w późniejszym czasie pokrywa się patyną. Podczas sprzedaży część kupujących, zwłaszcza młodych adeptów sztuki inwestowania, boi się, że ma do czynienia z podróbką. Jeśli mamy monety kolekcjonerskie, To może stanowić jakąś przeszkodę. W zwykłych monetach bulionowych, czyli tych bitych w dużych ilościach, nie ma z tym raczej problemu. Wyzwanie może stanowić również sprzedaż, bo nie ukrywam, że wariatów inwestycyjnych w srebro jest jeszcze w Polsce stanowczo za mało. Ale po to jesteśmy, żeby ludzie się bogacili, a Polakom żyło się dostatnio. No dobra, przesadziłem z tą propagandą. I kończąc, konkursik, o którym mówiłem wcześniej. Napiszcie w komentarzu najdziwniejsze zastosowanie srebra. Autor komentarza z największą liczbą łap w górę dostanie srebrną uncjową monetę ode mnie. Konkurs kończy się 3 tygodnie po opublikowaniu filmiku. Siema, cześć.